Dzień dobry Państwu. Bardzo przepraszam, że ostatnio nie nagrywaliśmy, ale wydarzyły się pewne prywatne rzeczy, które sprawiły, że tak nie bardzo nam się chciało nagrywać. Ale podcast istnieje. <laughs> Będą nowe odcinki. Dwie informacje. Po pierwsze, będziemy się umawiać z gośćmi. To, co ostatnio zrobiliśmy z Miłoszem Brzezińskim, to było strasznie fajne. Podobało nam się i chcemy więcej. Więc jeżeli macie jakieś pomysły na gości, to prosimy o komentarze. A druga sprawa jest taka, że jeżeli byście chcieli śledzić mnie i tego keto vloga, którego tu kiedyś zapowiadałem, to zapraszam na mój kanał angielski. Nazywa się Hard Work Smart. hardworksmart.com. Można sobie wejść też na stronę. No i tam będę opowiadał o keto. To cześć.